Poczekaj. O, Mikołaj. Kto tam?
O, Mikołaj przyszedł? Niemożliwe, ale fajnie.
Kto tam? Mikołaj, a o!
Dzień dobry, dzień dobry, dobry wieczór.
O, dzień dobry, Mikołaj, zapraszamy.
Proszę, witamy Mikołaj.
<laughs> Ale fajnie.
Wreszcie.
Witam.
Długa droga była z Laponii w Finlandii.
Ale super. <laughs> Brawo, Mikołaju.
O, cześć Tomciu, dzień dobry.
Witamy cię.
Dzień dobry.
Super.
Witajcie.
Witajcie Mikołaju, witajcie.
Bardzo dziękuję, dziękuję.
O,
Dziękuję.
Tylko się rozbierz.
dzień dobry, Zapraszamy Mikołaja tam do pokoju,
Tylko się rozbierz.
Wejdę z przyjemnością.
tak? Proszę bardzo.
Zapraszamy do pokoju.
Dziękuję. Rozbierać się nie będę, bo za chwilę muszę jechać do, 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 do dzieci innych.
Ale super. Rób zdjęcie, ja nagrywam.
Ale przyniosłem prezenty. Wszystko jest.
Siadaj może Mikołaju.
Super. Może napijesz się.
Jaka piękna choinka.
Siadaj na to.
To jest fajnie.
Super, no. Przepiękna.
Mikołaju, siadaj na fotelu.
Jaki stół wspaniały. Na święta jak trzeba.
Tutaj siadaj, tu. Tomek, chodź, tu Mikołaja usadzimy. Chodź.
Ach, się zmęczyłem,
Mikołaj, niech
Ja byłem grzeczny, a ty, Tomek?
mówię wam. Tu mam się.
Tutaj siadaj, Mikołaju, tak.
Dobrze. Dziękuję.
Zmęczył się.
Siadaj, Mikołaju, na pewno długa droga za tobą.
O, jaki gruby Mikołaj, co?
Jesteś zmęczony?
Przyjechałem.
Cieszymy się, Mikołaj.
Jeszcze prezent.
A jeszcze momencik.
Ale Tomek...
Jest i drugi wór.
Jest drugi wór?
Bardzo proszę. A to...
Nie, nie możesz stać.
Młody człowieku, młody człowieku, możesz, możesz drugi wór przynieść?
Pomóż Mikołaju. Pomóż Mikołaju. Pomóż stać Mikołajowi, pomóż.
Przynieść. O, jest i drugi wór, tak.
O.
Słuchajcie, długo nie mogę zabawiać. Mamy
Weź, weź nagrywaj
całą
Mikołaj, może
to.
Warszawę.
Mikołaj się soczku napije, co?
Jak tam, Tomeczku? Grzeczny byłeś, chłopcem?
Weź na pana może.
Chodź tutaj do mnie na kolanko.
Siadaj z Mikołaj.
Chodź. No, tutaj. Tak, z tej strony, z tej strony, tak, tak. No. O, to się, się, ciężki chłopak.
Aj, jak.
Ciężki chłop.
Ciężki, widzisz, ale kochany.
No, grzeczny byłeś? Tak? Tu staniesz prezent.
Nie, ale fajnie. Spójrz, jaki piękny drąg ma.
Aniołka.
Laska Mikołaja.
Wszystko jest.
Mikołaj z laską przyszedł. Wiedziałem, że nie przyjdzie sam.
No, dobrze.
Ale rózgi chyba nie ma Mikołaj, co?
Ale naprawdę wspaniała choinka.
Nie, nie, nie. Przestraszony jest trochę, wiesz, na pewno nie jest przestraszony.
Bardzo ładna.
Bombkami.
Bom, bombek ma dużo.
Może nie sprawdzaj, czy broda jest prawdziwa.
Bardzo dużo bombek. No to uśmiechnijmy się do zdjęcia, bo to takie zdjęcie pamiątkowe musi być.
A weźcie jeszcze Bruna może tam, żeby przy Mikołaju
Tak.
Ale to będzie teraz je, także
był.
Tomek, ale
trudno.
Bruno, no przytul się do mnie, przytul się.
przytul się do Mikołaja, nie bój się, to jest, to jest ten przyjaciel wszystkich dzieci, no.
To nieczęsto się zdarza, że Mikołaj przyjeżdża.
Raz do roku masz taką okazję, tak.
Stęskniłem się za tobą, Tomeczku.
Tomek, a miałeś wierszyk powiedzieć Mikołajowi.
Znasz wierszyk?
Albo piosenkę.
To proszę, stań tu na środek.
O.
Słuchamy wszyscy.
Ale to przy Mikołaju? No dobrze.
Chodź przy Mikołaju. Chodź przy Mikołaju.
Chodź, jak ładnie zaśpiewasz, Mikołaj ci na pewno da prezent, no.
Chodź tutaj, chodź. Chodź tutaj, chodź.
Proszę, proszę.
Nie bój się.
Już chyba.
Jak to, jak to się zaczynało?
Tomeczku.
Przybieżeli do Betlejem.
No niech sam śpiewa.
No, Tomek, znamy tą piosenkę. No, zapomniałeś? <laughs>
A wierszyk jakiś?
No.
To może dzik jest dziki, co?
Jakiś wiersz, no, dzik jest.
Ja chętnie posłucham.
A Tomek, a, a, a dziadek może z, no, zaśpiewać z Tomkiem?
Może, proszę bardzo.
Stary niedźwiedź mocno śpi.
No śpi.
No dawaj, śpiewamy razem, bo nam prezentu nie da.
Stary niedźwiedź mocno śpi.
Mocno.
No, Mikołaj sprawdza, czego żeśmy się w przedszkolu nauczyli. Jakich wierszyków i jakich piosenek.
Tomuś się chyba wstydzi teraz jeszcze, tak?
No dobra.
Wstydzi się? To może pierwszy prezent się onieśmieli, co? Ośmieli.
To zróbmy tak. Zajmijmy się, przejdźmy do części przyjemnej, tej najprzyjemniejszej, oczekiwanej.
Cóż się będzie działo, Tomek?
Będziemy wyciągali prezenty, ale tylko dla tych, którzy byli grzeczni.
Ja Mikołajem.
Dobrze.
Tak. To pomożesz Mikołajowi?
Tomek, chodź tutaj. Potrzymaj tą kij.
O, zdjęcie trzeba zrobić Tomkowi z tą lasą.
To jest tak.
Pokaż, Tomeczek.
A ja będę wyciągał.
A jaka piękna.
Andrzej.